Konfiguracja strony W W W. W Speci możecie utworzyć swoją własną stronę internetową z kalendarzem rezerwacji w dosłownie dwie minuty. Jest to więc idealne rozwiązanie dla tych, którzy takiej strony nie posiadają. I przejdźmy teraz do konfiguracji strony internetowej, a zrobimy to w zakładce strona W W W. Utworzenie strony w Speci jest bardzo proste i nie wymaga od nas żadnej wiedzy technicznej. E, jedyne, co musimy zrobić, to wpisać informacje, które chcemy, aby się na tej stronie wyświetlały. Pierwsza rzecz to jest link. E, jest to unikalny adres naszej strony internetowej. Jeżeli chcemy zobaczyć naszą stronę, em, wystarczy skopiować link poprzez, e, kliknięcie w ikonkę Kopiuj link oraz otwarcie jej w przeglądarce. Już Wam pokazuję, jak ta strona się prezentuje. I prezentuje się następująco. W tym miejscu wyświetla się slogan naszej firmy. E, następnie dostęp-, wyświetla się nazwa skrócona firmy i aktualnie widzicie, że jest to jakaś dziwna nazwa. E, natomiast spokojnie w dalszej części tego filmu, e, opowiem o tym, gdzie tę nazwę zmienić. E, następnie wyświetlają się przyciski. Napisz do nas, jeżeli włączony jest formularz kontaktowy oraz rezerwuj termin, jeśli włączony jest formularz rezerwacji. Dalej dostępne są informacje o firmie, galeria naszych realizacji, kalendarz rezerwacji oraz formularz kontaktowy. Wróćmy teraz do ustawień, e, strony i przejdźmy sobie przez te podstawowe ustawienia. Poziom dostępności, e, oznacza po prostu, czy nasza strona jest widoczna, czy nie. Jeżeli jest zaznaczona jako publiczna, to klienci będą mieli do niej dostęp. Slogan, czyli, e, taki nagłówek naszej strony, widzieliście, że on wyświetlał się, e, zaraz na samym początku strony internetowej nad nazwą firmy. No i informacje o firmie, po prostu wpisujemy informacje o naszej firmie. To są takie główne ustawienia, em, strony internetowej, natomiast możliwości mamy więcej. Klikamy teraz tutaj i zaczynamy od widoczność sekcji.
W tym miejscu wybieramy, które sekcje będą wyświetlały się na naszej stronie internetowej. Ja mam zaznaczone wszystkie sekcje i też widzieliście te wszystkie sekcje na stronie. Tak jak powiedziałam, e, te przyciski, które wyświetlały się pod nazwą Napisz do nas, e, oraz, e, Zarezerwuj termin, one są powiązane z widocznością sekcji kalendarza i formularza kontaktowego, więc jeżeli ja odznaczę teraz widoczność kalendarza i formularza, to te przyciski z mojej strony internetowej znikną. Ta sekcja ustawień dotyczy konfiguracji kalendarza i o tym opowiadam szczegółowo w rozdziale Konfiguracja strony W W W kalendarz rezerwacji. E, tu jeszcze na samym dole jest sekcja aplikacja mobilna i w tej sekcji wybieramy, a w zasadzie wpisujemy ilość zleceń i zadań, które wyświetlają się na pulpicie aplikacji mobilnej. Teraz mamy mm, trzy zlecenia, pięć zadań i dokładnie tak to będzie się wyświetlało tutaj na pulpicie w apce mobilnej. I zobaczmy jeszcze tutaj, że te ustawienia, a wa-, w zasadzie wartości są dokładnie takie same. I pokażę Wam teraz, w którym miejscu zmienić e, nazwę firmy, która wyświetla się na naszej stronie internetowej. Aby to zrobić, wchodzimy w nazwę użytkownika, następnie przechodzimy w zakładkę Dane firmy i w tym miejscu nazwa. Wpisujemy nazwę naszej firmy, nazwę skróconą. I tutaj warto, e, zaznaczyć, że ta nazwa przekłada się również na link do naszej strony internetowej. I to trzeba mieć na uwadze, bo jeżeli, em, ustawicie sobie nazwę firmy, a po jakimś czasie ją zmienicie, to zmieni się link do waszej strony, co oznacza, że ten link należy zaktualizować, jeżeli wysyłacie go klientowi, no bo ten stary link nie będzie już po prostu działał. Więc, e, ja wpisuję sobie nazwę firmy i to jest skrócona nazwa, ona się właśnie wyświetla mm, pod sloganem na naszej stronie internetowej. Pełnej nazwy zmieniać nie musimy, ja zostawiam tak jak jest, zapisuję i wejdziemy sobie teraz na moją stronę internetową i możecie zobaczyć, że już ta nazwa jest zmieniona.